Osoby, które zmagają się z emocjonalnym jedzeniem, doświadczają takiego zjawiska, że nie mogą się zatrzymać. Zaczynają coś jeść, obiecują sobie w myślach, że zjem tylko tyle, ile będzie mi potrzeba, po czym następuje to ten moment, w którym nie można się zatrzymać. Ciało już mówi, że wystarczy, że jest w porządku, natomiast jest wewnątrz taka siła, która nie pozwala się zatrzymać, tylko pcha dalej do kolejnego kęsa i do kolejnego zjedzenia, aż w końcu człowiek naprawdę nie czuje się już dobrze. Potem zaczyna się poczucie winy, wyrzuty i cały ten cykl emocjonalny. Jeśli doświadczasz takiej trudności i niemożliwości zatrzymania się w momencie, kiedy byś chciał, przypomnij sobie taki moment, kiedy to miało miejsce, pozwól sobie to poczuć, jednocześnie opukując punkt gamma. I kiedy już masz w pamięci i w odczuciu ten trudny moment, w którym nie można się zatrzymać, opukuj punkt karate i powtarzaj. Mimo że nie mogę się zatrzymać, jest we mnie ta siła, która mnie pcha i nie pozwala mi powiedzieć stop. To teraz akceptuję siebie i to, co czuję. Mimo że tak bardzo trudno jest mi się zatrzymać. Po prostu nie potrafię zrobić tego w tym momencie. Obiecuję sobie, że następnym razem już na pewno. Ale przychodzi ten czas i nie mogę znowu tego zrobić. To teraz wybieram spokój i relaks. Mimo że nie potrafię się zatrzymać. Bardzo chciałbym móc przestać jeść, kiedy czuję, że jest na to moment. Ale jest we mnie ta dziwna siła, która nie pozwala mi tego zrobić. To teraz i tak akceptuję siebie i to, co czuję. I brew. Nie potrafię się zatrzymać. Bok oka. Jest we mnie coś takiego pod okiem, co pcha mnie dalej. Pod nosem marzę o tym, żeby móc powiedzieć stop.
Broda, ale po prostu nie mogę. Obojczyk. Czuję, że muszę jeść dalej. Pod pachą, że jeżeli tego nie zrobię, to zwariuję. Głowa, ale co tak naprawdę powoduje, że mogę zwariować? Brew. Może pod spodem jest coś, od czego uciekam? Bok oka i boję się temu przyjrzeć. Pod okiem łatwiej jest pędzić dalej i jeść. Pod nosem niż zatrzymać się. Broda i czuć to przerażające uczucie. Obojczyk, co ja tak naprawdę zajadam? Pod pachą, czego tak bardzo się boję? Głowa, co by było, gdybym pozwolił sobie zatrzymać się? Brew, może to nie jest tak przerażające, jak mi się zdaje. Bok oka, wybieram spokój, kiedy o tym myślę. Pod okiem i pozwalam teraz zatrzymać się na chwilę. Pod nosem i zadać sobie pytanie. Broda, co tu jest pod spodem? Obojczyk, może mogę się temu przyjrzeć i czuć bezpiecznie? Pod pachą otwieram się na to i pozwalam sobie na to. Głowa to jest jakaś przestraszona, odrzucona cząstka mnie. Brew, która tak bardzo chce mojej uwagi i troski. Pod okiem, a ja z jakichś powodów się jej strasznie boję. Pod okiem i unikam za wszelką cenę. Pod nosem, tłumiąc to tym jedzeniem. Broda, wybieram teraz spokój i relaks. Obojczyk i pozwalam sobie stanąć twarzą w twarz. Pod pachą z tą cząstką mnie. Głowa, choć na moment, nie muszę jej tłumić ani zajadać. Brew, tylko mogę popatrzeć jej prosto w oczy. Bok oka i powiedzieć: jestem, słucham. Pod okiem wybieram poczucie bezpieczeństwa, kiedy to robię. Pod nosem, bo to naprawdę nie jest przerażające.
Broda to jest tylko taki wyobrażony strach. Obojczyk, że jak pozwolę sobie skonfrontować się z tą emocją, tą częścią mnie pod pachą, to coś strasznego się stanie. Głowa, uwalniam ten lęk, brew, wybieram spokój i odwagę. Bok oka, żeby choć przez chwilę posiedzieć z tą zagubioną cząstką mnie pod okiem, która jedyne czego chce, to mojej miłości i uwagi. Pod, pod nosem, a nie kolejnej czekolady czy hamburgera. Broda. Akceptuję, że to jest tak dobre i bezpieczne. Obojczyk, żeby się zatrzymać i powiedzieć: słucham, jestem. Pod pachą, jak wiele większą przyjemność i radość mogę odnieść z tego. Głowa, niż z tego pędzenia i zajadania. Brew, wybieram spokój. Bok oka, wybieram odnalezienie tej zaginionej cząstki mnie. Pod okiem, bo to mi da największą radość i satysfakcję na świecie. Pod nosem, to jest okej, aby się zatrzymać. Broda, zamiast zjadać kolejną rzecz. Obojczyk, w tej chwili zatrzymania jest dobrze i bezpiecznie. Pod pachą pozwalam sobie to zrobić teraz. Głowa i uwalniam się już od tej potrzeby uciekania od samego siebie. I głęboki oddech.